Witam Państwa w kolejnej lekcji darmowego kursu analizy technicznej dla początkujących i zaawansowanych. Moduł pierwszy. Przegląd strategiczny. Lekcja szósta. Złoty Krzyż i Krzyż Śmierci. Ogólnie jak na rynku jest trend długotrwały, to techniki trendowe płacą. Jedne zapłacą oczywiście mniej, inne zapłacą oczywiście więcej, ale większość technik trendowych jakieś zyski da. Na wykresie mamy dwie wstęgi, wstęgę czerwoną i niebieską. Jak czerwona przebija niebieską w górę, to mamy sygnał kupna, czyli tak zwany złoty krzyż, i odwrotnie, jak czerwona przebija niebieską w dół, to mamy sygnał sprzedaży, czyli tak zwany krzyż śmierci. Ile na tym można zarobić, jak jest trend lub hossa? Zapewne dużo. W całej historii C D R na wykresie dziennym, nie biorąc pod uwagę prowizji, zysk dwadzieścia jeden milionów złotych, czterdzieści cztery procent transakcji udanych, wynik bardziej niż znakomity. Po wprowadzeniu prowizji zero przecinek trzydzieści pięć setnych procenta zysk siedem przecinek osiem dziesiątych miliona. Wykres dzienny to dużo transakcji i koszty były niestety znaczne. Spodziewamy się na podstawie poprzednich testów, że zapewne wykres tygodniowy będzie dla nas wykresem tańszym, bo będzie mniej transakcji. Zauważmy, że w tym teście kupujemy kawałki akcji. Sprawdźmy przy okazji, abyśmy kupowali pełną liczbę akcji. Po modyfikacji formuły system kupuje i sprzedaje pełną liczbę akcji. Zrobimy teraz test na tygodniach. Wykres tygodniowy dał bardzo dobry wynik, czterdzieści dwa miliony złotych, sześćdziesiąt dwa procent transakcji udanych. Bitwa pod Grunwaldem, czy rzeczywiście coś w tym podejściu jest? No cóż, pozostaje badać dalej. Wykres miesięczny dał jedynie, oczywiście w cudzysłowie, dziesięć milionów. Wykres tygodniowy ma więcej transakcji. Próba siedmiu transakcji w przypadku wykresu miesięcznego to trochę mało. Faktem jest jednak, że tygodniowe Ichimoku we wszystkich testach wypada najbardziej korzystnie. I teraz warto sobie zadać pytanie, czy to tylko na C D R jest taki dobry wynik, czy jednak jest to po prostu dobre podejście. Wystarczyło trafić takie dwa ruchy na przykład na spółce Gant i z pięćdziesięciu groszy dojechać do stu złotych. To bardzo dużo pieniędzy do zarobienia. Na wykresie mamy zaznaczone strzałkami sygnały wejścia w celu sprawdzenia poprawności formuły testującej. Warto zauważyć, że uczestnicy kursu AmiBroker praktycznie otrzymali około stu gotowych formuł analitycznych, tak aby bez potrzeby ich pisania móc testować większość popularnych koncepcji w analizie technicznej. Przyjemnie by było w dwa lata ze stu tysięcy zrobić wynik pięć i pół miliona złotych. Zauważmy, że to tylko dwie transakcje.
Jak to wygląda w stuletniej historii Dow Jonesa? Tylko kupno na wykresie dziennym dało siedem przecinek cztery dziesiąte miliona. Zauważmy, że w przypadku tego podejścia mamy wzrost skuteczności liczby udanych transakcji. W przypadku chmury mieliśmy dwadzieścia pięć procent udanych transakcji. Tutaj w tym przypadku na razie oscylujemy powyżej czterdziestu procent udanych transakcji. Te stop lossy oddalone są bardziej od rynku i przez to generują mniejszą liczbę transakcji. Niestety może się okazać, że odbywa się to kosztem zyskowności. W przypadku Dow Jonesa zysk siedem przecinek cztery dziesiąte miliona. Tygodniowy Dow Jones w wariancie tylko kupno zysk piętnaście milionów i skuteczność dość wysoka w porównaniu z chmurą, bo czterdzieści osiem procent. Zauważamy to zjawisko i zapamiętujemy, bo w dalszej kolejności, jeżeli mamy wzrost skuteczności liczby udanych transakcji, należy spojrzeć na zyskowność. Zauważamy także, że po raz kolejny wykres tygodniowy okazał się lepszy aniżeli wykres dzienny. Ma nie tylko lepszą zyskowność, ale także mniejsze koszty, bo liczba zawieranych transakcji jest mniejsza. Niestety do strategii kup i trzymaj temu wynikowi jest daleko, a jeszcze dojdą koszty, bo ten test ich nie zawiera. Czyli po dodaniu prowizji, mimo że mamy czterdzieści osiem procent transakcji udanych, to jednak mamy wynik piętnaście milionów złotych z lewej strony, a z prawej strony mamy wynik ze strategii kup i trzymaj, który wyniósł ponad trzydzieści pięć milionów. Jak widzimy zatem, niestety do strategii kup i trzymaj temu wynikowi jest daleko. Skuteczny jest także tygodniowy DAX, pięćdziesiąt procent udanych transakcji i ponad osiem procent zysku rocznie. Ze stu tysięcy złotych wynik końcowy to ponad pół miliona euro. Mała liczba transakcji, bo jedynie dwadzieścia jeden. Z jednej strony małe koszty, ale z drugiej mała próba statystyczna. Handlując jednym kontraktem tylko kupno, wynik jest ponad dziesięć tysięcy punktów. To pięćset punktów rocznie, czyli około czterdzieści punktów miesięcznie, czyli średnio dwa punkty dziennie. System zarobił nawet na pozycjach krótkich. Zauważmy, że mamy zysk dwa tysiące sto pięćdziesiąt punktów. Przypomnę, że test odbywa się na wykresie tygodniowym. I kolejna ciekawa obserwacja jest zysk dziewięćset dwadzieścia siedem punktów na WIG dwadzieścia w okresie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dziewiętnaście. Niestety wynik więcej niż skromny. Tu jednak warto pamiętać, że WIG dwadzieścia wynosił dwa tysiące czterysta dwadzieścia lat temu i teraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku także wynosi około dwa tysiące czterysta. Jak przez dwadzieścia lat instrument nie zmienił ceny, to trudno oczekiwać fajerwerków. Jednak chmura na WIG dwadzieścia wynik dała lepszy aniżeli prezentowana strategia. Na krótkiej nawet udało się zarobić czterysta pięćdziesiąt cztery punkty. Nie warto po raz kolejny patrzeć na wykres dzienny. Zysk mniejszy niż na tygodniach, a dwieście trzydzieści trzy transakcje zjedzą nam cały zysk w kosztach. Z kolei rama miesięczna to zbyt długi okres. M W I G czterdzieści nie dał praktycznie zysku. Mając dziesięć tysięcy punktów zysku z innych strategii na M W I G czterdzieści, wynik tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa punkty należy ocenić jako nie najlepszy. Tygodniowy M W I G czterdzieści dał siedem tysięcy czterysta punktów, pięćdziesiąt transakcji i czterdzieści dwa procent transakcji udanych. W tym teście handlujemy jednym kontraktem. Natomiast AmiBroker potrafi zrobić jeszcze inny rodzaj testu. Mamy na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych, do handlu dajemy pięćdziesiąt procent konta, czyli angażujemy dwadzieścia pięć tysięcy złotych w transakcję, dwadzieścia pięć tysięcy złotych leży na rachunku. I z zysków system sam zwiększa liczbę kontraktów. Oczywiście trudno sobie wyobrazić, że kupujemy siedemset osiemdziesiąt jeden kontraktów na M W I G czterdzieści, bo tam nie ma płynności, jednak teoretycznie możemy to wyliczyć. Natomiast bez problemu możemy kupić na przykład siedemset kontraktów na S and P pięćset. Stosowna formuła taką możliwość nam daje. Jaki wynik uzyskaliśmy w tym podejściu, kiedy z zysków możemy zwiększać liczbę kontraktów terminowych, które otwieramy na rynku? Uzyskaliśmy dość ciekawy wynik z dwudziestu pięciu tysięcy złotych, zysk ponad jeden milion. Ciekawe także, że na krótkich mieliśmy stratę jeden cztery dziesiąte miliona. Ile byśmy zarobili, handlując jedynie długie pozycje? AmiBroker to przyjazne narzędzie. Zmieniamy long and short na tylko long. Co więcej, możemy wpisać prowizję, jeśli chcemy ją uwzględnić. Zysk jeden i sześć dziesiątych miliona i po raz kolejny czterdzieści osiem procent udanych transakcji. Jak to się zachowywało na akcjach? Jaka jest skuteczność globalna tego podejścia? Robimy to w ten sposób, że bierzemy dwieście spółek do portfela i kupujemy każdą za nie więcej niż pół procent kapitału. Chodzi nam o to, żeby ta liczba transakcji była dostatecznie wysoka. Dzięki temu mamy prawie pięć tysięcy transakcji. Dzięki temu zwiększa się nam statystyczna próba, co z kolei uwiarygadnia poprzednio uzyskane wyniki lub je neguje. Jeżeli mamy na pięć tysięcy transakcji ponad czterdzieści procent transakcji udanych, to możemy przyjąć, że to podejście Złoty Krzyż i Krzyż Śmierci statystycznie w czterech przypadkach na dziesięć, w ponad czterech przypadkach na dziesięć będzie generował transakcje udane. Niestety po raz kolejny odbywa się to kosztem zyskowności. Wynik trzy miliony jest taki sobie jak na hossę budowlaną. Teraz sprawdzimy jeszcze wynik od dwa tysiące dziewiątego roku. Po raz kolejny wynik kwotowy jest taki sobie ze stu tysięcy złotych od dwa tysiące dziewiątego roku dwieście trzydzieści dwa tysiące zysku. Natomiast po raz kolejny około czterdzieści procent transakcji jest udanych. Zrobimy teraz test portfelowy z mniejszą liczbą spółek w portfelu. dwadzieścia spółek do portfela za nie więcej niż pięć procent kapitału każda. Gdybyśmy te badania wykonywali pięćdziesiąt lat temu, to te testy by nam zajęły nie dwadzieścia lat, ale być może nawet kolejne pięćdziesiąt lat. Tutaj zajmą nam kilka sekund. To jest test od dwa tysiące pierwszego roku na spółkach indeksowych wchodzących w skład indeksów WIG dwadzieścia oraz M W I G czterdzieści. Jest zysk dwanaście milionów złotych i czterdzieści sześć procent transakcji udanych. Od dwa tysiące dziewiątego roku z kolei zysk siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy. Liczba udanych transakcji została utrzymana i wynosi w tym przypadku czterdzieści siedem procent. Od dwa tysiące dziewiątego roku tylko na spółkach wchodzących w skład indeksu M W I G czterdzieści zysk wyniósł sześćset tysięcy. Niestety jest dużo transakcji, zatem jesteśmy ciekawi, jak to wygląda po wprowadzeniu do formuły prowizji. Ponad pięćdziesiąt procent transakcji udanych jest wynikiem dobrym. Na prowizję wydaliśmy około sześćdziesiąt tysięcy złotych, zakładając jej wielkość zero przecinek trzydzieści pięć setnych procenta. Czy ten wynik jest dobry? Trudno w tym momencie udzielić odpowiedzi na to pytanie. Co więcej, nawet gdyby się okazało, że ten wynik jest dobry, to może się okazać, że mentalnie to podejście jednak nie będzie nam pasowało. Dlatego nie odpowiadam jeszcze na to pytanie w tym momencie. Tym problemem zajmiemy się w dalszej części tej lekcji. Natomiast teraz sprawdźmy, jak to podejście poradziło sobie na DAX w day tradingu. Na wykresie mamy pięciominutowy wykres DAX-a. Jesteśmy ciekawi wyniku, bo jak spojrzymy na wykres na przykład z maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, to bardzo ta koncepcja nam się podoba. Tu mamy sygnał kupna, tu mamy sygnał sprzedaży, tu mamy sygnał kupna i zarabiamy bardzo dużo pieniędzy. Rynek rośnie ponad sto punktów w górę. Ciekawe, że krótkie bardzo słabo w okresie dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiętnaście, tylko tysiąc siedemset punktów, natomiast na długich mamy zysk siedem tysięcy sto siedemdziesiąt pięć punktów. Grając w obie strony mamy zysk prawie dziewięć tysięcy punktów. Skuteczność to jest bardzo ważne, bo mamy próbę dwudziestu pięciu tysięcy transakcji, ona wynosi trzydzieści sześć przecinek dziewięćdziesiąt pięć setnych procenta. Ta skuteczność trzydzieści siedem procent Na tak dużej próbie transakcyjnej wskazuje, że czegoś takiego możemy oczekiwać w praktyce na rynku realnym. W przypadku akcji widzieliśmy tą skuteczność nawet dochodzącą do pięćdziesięciu procent. Zatem można uznać, że te okolice czterdzieści pięć procent skuteczności, jeżeli chodzi o rynek akcyjny, to jest faktycznie wartość rzetelna. Zauważmy także, że ten zysk dziewięć tysięcy punktów to jest zysk bez prowizji. dwadzieścia cztery tysiące transakcji i dodanie spreadu na przykład jeden punkt na każdej transakcji w obie strony i już mamy koszty na poziomie pięćdziesiąt tysięcy punktów, czyli znowu na nas zarobili, a my nic z tego nie mamy. Sygnały się zgadzają, czyli formuła jest prawidłowa. Jeszcze raz powtórzę, dwadzieścia cztery tysiące transakcji skutecznie zabiorą w kosztach przy dwupunktowym spreadzie sto tysięcy punktów na rzecz brokera. To zerknijmy w tej chwili na wykres piętnastominutowy. Nawet przy półpunktowym spreadzie nie ma szans na zysk osiem tysięcy transakcji, a zysk punktowy to pięć tysięcy pięćset trzydzieści trzy punkty. Skuteczność utrzymana trzydzieści siedem procent transakcji udanych. Wykres godzinowy całkowicie się wysypał. DAX jest rynkiem zmiennym i trendowym, a jednak to podejście na nim nie płaci. Efektywność DAX uwzględniłem także w kursie DAX praktycznie, bo jednak on codziennie wykonuje ruch co najmniej sto punktów, a jednak zarobić na wskaźnikach trendowych DAX nie pozwala. To bardzo ważna obserwacja. Wszystkich transakcji dwa tysiące sto dwadzieścia, skuteczność utrzymana na poziomie trzydzieści osiem procent, jednak wynik punktowy to minus czterysta dwadzieścia trzy punkty, co powoduje, że handlujący zgodnie z tą strategią oraz handlujący przeciwnie do tej strategii w obu przypadkach zysków nie ma. I wracamy, proszę Państwa, teraz do akcji. Kiedy nas jakaś strategia zainteresuje, to należy transakcję przejrzeć, sprawdzić, czy nam one odpowiadają mentalnie. Kiedy testowaliśmy spółki wchodzące w skład indeksu M W I G czterdzieści, pewne wyniki mogły nam się podobać. Podoba nam się to, że ze stu tysięcy złotych zarobiliśmy pięćset tysięcy złotych od dwa tysiące dziewiątego roku. Podoba nam się to, że w czasie hossy budowlanej ze stu tysięcy złotych mogliśmy zarobić kilka milionów złotych. I te wyniki są takie, a nie inne. Mamy taką zyskowność przy takiej skuteczności. Natomiast wyobraźmy sobie w tym momencie, że my daną strategią będziemy handlowali na rynku realnym, na przykład od jutra. Na wykresie kupiliśmy spółkę Intercars po dwieście siedemdziesiąt pięć, bo czerwona wstęga przecięła wstęgę niebieską, czyli mamy sygnał kupna. I w tym momencie mamy kupno, natomiast w tym momencie mamy sprzedaż. Sprzedaliśmy Cars prawie sto złotych niżej. I tutaj mamy dwa aspekty. Kiedy podawałem Państwu wynik bardzo dobry w przypadku spółki C D Red, to faktycznie ten wynik nam się bardzo podobał. pięćdziesiąt procent transakcji udanych i kilka milionów złotych, które mogliśmy zarobić na spółce C D R, ale oglądając tamten wykres nie widzieliśmy, że wiele transakcji może być takich, bo ta wysoka skuteczność w przypadku Złotego Krzyża i Krzyża Śmierci, czyli przecięcia linii czerwonej i niebieskiej, jest wynikiem tego, że te stop lossy są bardzo oddalone od rynku. Jeżeli kupiliśmy tutaj na przecięcie, to dopiero na przecięcie odwrotne my tą pozycję zamykamy. Czyli tutaj te obsunięcia na kapitale mogą być wyższe i są wyższe, aniżeli w przypadku, kiedy te stop lossy trzymamy bliżej rynku. I teraz, drodzy Państwo, jeżeli trafimy kilka takich transakcji po kolei, jedna po drugiej, jak na zaprezentowanym przykładzie, to nam się może odechcieć handlowania tą techniką inwestycyjną na rynku realnym. No bo jest to pewne zagrożenie, jest to pewien dyskomfort, kiedy kupujemy spółkę po dwieście osiemdziesiąt, a oddajemy ją po na przykład sto osiemdziesiąt. I teraz należy zadać kolejne pytanie. Ktoś powie, że stop loss powinien być bliżej. Być może on powinien być pod tą linią niebieską. Kupiliśmy po dwieście siedemdziesiąt pięć i nie czekamy do sygnału sprzedaży po sto osiemdziesiąt, tylko zamykamy tą pozycję po dwieście czterdzieści. Bliższe stop lossy powinny spowodować mniejsze obsunięcia na kapitale, ale już domyślamy się, że co się wydarzy, kiedy te stop lossy będą bliżej rynku. Najprawdopodobniej spadnie nam skuteczność udanych transakcji. Najprawdopodobniej nie będzie już ona wynosiła powyżej czterdzieści procent. Natomiast jaka będzie zyskowność tego podejścia? Należy to oczywiście przebadać. Właśnie tą niebieską linią będziemy się teraz zajmować. Będziemy starali się odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście stop loss na niej jest bezpieczny, bo w tym przypadku, jeżeli będziemy handlowali na Złoty Krzyż i Krzyż Śmierci, jeżeli trafimy dwadzieścia takich transakcji po kolei z dalekim stop loss, to można się nie doczekać tego złotego strzału na C D R, bo nie będziemy mieli go za co kupić. Drodzy Państwo, w kolejnej lekcji zajmiemy się testami na linii niebieskiej. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.